Mój dziadek brał udział w drugiej wojnie światowej,
Aha.
a jego dziadek, dziadka, dziadka od strony babci z południowych Niemiec, niedaleko Uberdorfu, miał ciotkę i ciotka pochodziła z Hyl, niedaleko Köln, i ona,
Aha.
Ja jej nadaję chwilę.
i ona miała syna. Syn miał dwadzieścia trzy lata i wtedy, jakbyś otworzył drzewo geologiczne, to syn ojca od matki był proboszczem, a proboszcz rządził w, w tym, wiesz gdzie?
Nie.
Na Skandynawii.
A.
Tam byli wikingowie. I w dwadzieścia, w dwo, nie, trzysta czterdziestym szóstym roku, jak Ragnar Lothbrok zapinał jatninę na statku od lewa do prawa i się w niej zabujał, to właśnie tam znalazłem ten rewolwer.
U.
W dupie. Spójrz. Przyjrzyj się, ale uważaj, że jest bardzo ten antyk.
No, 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 no.
Zobacz.
Uuu. Ile chcesz za niego?
pięć milionów.
No nie, no tyle to nie da za rewolwer.
Jak? To jest antyk!
A, to antyk, który strzela, to nie, nie, to ja podziękuję.